Podcast terapeutyczny. Dzień dobry, Małgosia Minta. Dzień dobry, Dorota Minta. A witamy Was w kolejnym odcinku podcastu terapeutycznego. Podcastu, w którym staramy Wam się nieco przybliżyć różne kwestie związane z ludzką psychiką, a trochę przeprowadzić przez gąszcz różnych dziwnych terminów obalić nieco mitów czy tabu związanych też z tym, jak wygląda dbanie o naszą psychikę, albo e, zapobieganie różnym zaburzeniom e, psychicznym i że tak naprawdę chyba takim głównym przesłaniem tego podcastu mam wrażenie jest, że wszystko jest dla ludzi i że o zdrowie psychiczne trzeba dbać tak jak o zdrowie fizyczne um, i Trochę też e, chcemy Wam pokazać, że nawet jeśli w naszym życiu pojawiają się problemy, zaburzenia, schorzenia, trudności, są różne narzędzia i sposoby, żeby one mniej negatywnie na nasze życie wpływały, żeby można było sobie z nimi jakoś radzić, żeby mieć dobre życie, ale też e, z, za każdym razem szukamy takich sposobów, które są profilaktyką i samodbałością o zdrowie psychiczne. Dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać o moim zdaniem czymś bardzo trudnym i poważnym. Z, czymś, z czym ja sama też się kiedyś zmagałam dawno temu, i nie było to fajne w moim życiu. Chciałam z Tobą porozmawiać o lęku. I na wstępie takie trochę może dziwne pytanie, ale mam wrażenie, że czasem w taki, takiej warstwie językowej znowu lęk i strach. Używamy tych słów wymiennie, ale w psychologii chyba jedno i drugie znaczy coś zupełnie innego. To czym jest strach, a czym jest lęk, czy to jest to samo? To jest tak, zależy do jakich podręczników sięgniemy, psychologicznych. W niektórych podręcznikach, szczególnie tych starszych, rozgraniczało, rozgraniczano strach i lęk. E, strach przypisując konkretnej rzeczy, czyli na przykład, e, Boimy się wysokości albo boimy się e, pająków, ale jeszcze to nam nie paraliżuje życie, tylko po prostu stajemy się ostrożniejsi. Nie bierzemy pająków do ręki, nie stajemy na krawędzi, co tak naprawdę pozwala nam przetrwać. A lęk ma taki, miał, t, u, uważało się i uważa się często, że to jest, ma taki charakter uogólniony. Natomiast myślę, że jeżeli mówimy o zaburzeniach psychicznych, to powinniśmy mówić o lęku uogólnionym i o lęku połączonym z fobią, czyli z lękiem przed. Mhm. Istotą zaburzeń lękowych jest trochę podobnie jak z depresją, ze stanami depresyjnymi, czyli nie ma jednej przyczyny. Mhm. Lęk jest jedną z, z pierwszych, bardzo pierwotnych emocji, mhm. bo on powodował, że czegoś się przestraszyliśmy i uciekaliśmy gdzieś tam do jaskini, chowaliśmy się. Ratowaliśmy swoją skórę. Ratowaliśmy swoją skórę. Ale okazuje się, że u niektórych z nas występuje taka nadaktywność ciała migdałowatego, czyli tego miejsca w mózgu, który odbiera, y, odpowiada za reakcje na bodźce lękowe. I też takie bardzo szybkie reakcje, Szybkie, prawda? takie na pstryk. Ale że te, ta, y, ta nadaktywność powoduje, że my nadmiarowo reagujemy. Tak? Więc mamy taką bardzo konkretną biologiczną przyczynę. Są też predyspozycje y, genetyczne, Prowadzono dużo badań nad bliźniętami jednojajowymi, czyli ulubionym obiektem badań psychologicznych i medycznych, ale też badano rodziny. I okazuje się, że też predyspozycje do takich y, zaburzeń lękowych są pojawiają się w sposób dziedziczny, ale też niektóre choroby somatyczne są. Wzmagają i lęki, i mają, dają takie predyspozycje do pojawienia się zaburzeń lękowych i to są na przykład zaburzenia tarczycy, e, za, choroby serca, gdzie mamy na przykład arytmię, i, i cały proces e, też hormonalny i neuroprzekaźnikowy wywołuje stany lękowe, ale też przewlekły ból, który jest w ogóle przyczyną bardzo wielu problemów psychicznych. E, ten przewlekły ból jako choroba, jako jednostka chorobowa. Mamy też czynniki takie. Psychologiczne, czyli jeżeli doświadczyliśmy jakiejś niekoniecznie konfrontacji z, jakąś, z jakimś bodźcem lękowym, ale jeżeli byliśmy ofiarą przemocy, mhm. e, szczególnie psychicznej, to może w nas się taka e, skłonność do reakcji lękowych pojawić. Ale też takie e, mm, takie skłonności do czarnowictwa, do bycia pesymistycznym, też nas predestynują do takich zaburzeń. Mówi się też, niektórzy badacze podkreślają rolę temperamentu, że wysoka wrażliwość. Inter, yy, Taka introwertywność mocna są cechami, które też dają większe predyspozycje do zaburzeń lękowych, no i oczywiście tradycyjnie środowisko, w którym żyjemy czyli to, czy jesteśmy na przykład narażeni na przewlekły stres. Mhm. Jest dużo badań, które wskazują, że przewlekły stres, taka ekspozycja na długotrwały stres. W efekcie daje zaburzenia lękowe, kiedy już te czynniki stresowe zniknęły, tak? Ale te, często też wymagania społeczne, taka presja, że musisz więcej osiągnąć, zrobić karierę, to paradoksalnie też jest lękotwórcze. E, no to czym z takiego Psychologicznego punktu widzenia jest lęk, tak? No bo gdzieś jak powiemy słowo lęk, że gdzieś pewnie sobie wyobraża właśnie osobę, która się po prostu boi, mhm. e, no ale no chyba to nie o to chodzi. Jak wygląda taki lęk właśnie e, według psychologa? Jak wygląda nasze zachowanie, nasza reakcja? I czemu to jest coś złego tak naprawdę? Zaburzenia lękowe dezorganizują nam codzienne życie. I e, w pracy z pacjentami, w diagnostyce zarówno psychiatrycznej jak i psychologicznej mówimy o e, takim lęku uogólnionym e, od angielskiego anglojęzycznego skrótu GAD. Mm -hmm. Ja to lubię, bo to, to jest tak, taki GAT, który w nas rośnie mm -hmm. i nas tam pożera nas od środka. Tak mm -hmm. jest trochę z lękiem, tak sobie wyobrażam, to bardzo mi działa na wyobraźnię. To są e, takie Taki lęk, który nie ma, nie jest reakcją na konkretny bodziec. Czyli nie możemy powiedzieć, że to przez pająka albo przez tygrysa, który wyskoczył z krzaków. Tak, albo, albo... przez wysokość, albo zamknięte pomieszczenie, bo to już mówimy o takich zaburzeniach panicznych, o, o fobiach, o których, powiem o których też będziemy mówić. Ten lęk ogólniony ma e, to do siebie, że on e, rozpływa się jak taka lawa na coraz więcej obszarów naszego życia. Mhm. Że na początku nie lubimy tłumu, potem jednak się niekomfortowo też czujemy, jadąc w windzie, bo tam jest nie ma tłumu, ale jest pięć osób, więc nie. Z tego się w ogóle przenosi na windy. Może właściwie metrem też nie jeździć albo tramwajem, bo to nie wiadomo, że zdarzają się wypadki. I ten lęk i tak. Rozkłada, rozpościera się na wszystkie obszary naszego życia. Mhm, do takiego stanu, że nie jakby jesteśmy. Zaraża w... kolejne sfery tak, tak? naszego funkcjonowania. aż do takiego ostrego stanu, kiedy, mm, kiedy po prostu nie jesteśmy w stanie wyjść z domu, bo się mhm. tak boimy wszystkiego. I to są, to są. To jest ten lęk uogólniony. Takie zachowania mogą być też objawem innej choroby, albo na przykład zażycia substancji psychoaktywnych, mhm. ale to nie to. Tak, to nie o tym mówimy. Yy, ważne jest też w diagnostyce, że te objawy lękowe. Nie pojawiają się raz i znikają, tylko one trwają i pogłębiają się z czasem. Trwają kilka miesięcy na przykład i pacjent już właściwie nie jest w stanie zwyczajnie funkcjonować. Stosuje mnóstwo strategii związanych z unikaniem, eliminowaniem, a w konsekwencji bardzo zaburza sobie swoją codzienność. Czyli z jednej strony, jak, jak o tym opowiadasz, niektóre symptomy brzmią trochę jak w depresji, mhm. tak, e, też podejrzewam, a z drugiej że jesteśmy po prostu cały czas, no właśnie, zlęknieni, tak? Tak, i cały czas jesteśmy tacy gotowi do ucieczki, trochę mhm. tak, nie? Ten uogólniony to jest takie zamartwianie się, lękanie się o zdrowie bliskich, o, o to, czy będzie wojna, czy nie będzie, czy ktoś zda maturę. To jest wszystko, tak? Te osoby wysokolękowe martwią się nie tylko o siebie, one się martwią o bliskich, o w ogóle o cały kosmos. No, ale tak na dobrą sprawę, no można by to nazwać po prostu ktoś jest empatyczny, przejmuje się też innymi. No trudno nie mieć czasem jakichś czarnych myśli, jak się zaczyna czytać poranne newsy. No to gdzie jest ta granica między tym, że to faktycznie nam. Rozumiem, że ta to powiedziałeś o tym, że dezorganizuje nam codzienne życie, nie wiem, przestajemy wychodzić z domu, no to już jest jakaś skrajna forma, ale no rozumiem, gdzieś są te momenty trochę przed. No to gdzie, gdzie jest ten moment przejścia między no dobra, no niewesoło wygląda, e, naj, najświeższe doniesienia polityczne, no, nie fajnie, a kiedy to powinno jakoś nas alarmować? Kiedy jest ten moment przejścia, właśnie że to już zaczyna być zaburzenie czy schorzenie? Kiedy czy myślimy o tym non-stop, że nie jesteśmy w stanie oderwać myśli od tych y, rzeczy, które wywołują w nas lęk, kiedy wszyscy, Jakie czynności dostosowujemy do tego lęku. Czyli on decyduje, co robimy, jakie robimy zakupy, czy robimy zakupy, czy spotykamy się z ludźmi, czy się nie spotykamy z nimi. E, ten lęk ogólniony jest taką właśnie taką szarą magmą, jak lawa, mm -hmm. tak? Zalewa nas. I my nie potrafimy powiedzieć, że my się boimy czegoś konkretnego, tylko czujemy taki wszechogarniający niepokój. Trochę to brzmi jak w Muminkach, pamiętasz? Była tam jedna z bohaterek, która bardzo się bała nadejścia katastrofy, której nie za bardzo wiedziała, skąd w ogóle ma nadejść. I w ogóle nie wiedziała, na czym ma polegać ta katastrofa. No, muminki to, ma, to są źródłem wielu... E, Ciekawych przypadków, e, przypadków psychologicznych. <laughs> e, no, osobny, osobny odcinek Życie Psychiczne Muminków. Natomiast to tak jest. Tak, że my się boimy czegoś, co nadejdzie, co być może jest, ale nie potrafimy często powiedzieć, czego się naprawdę boimy. Inaczej, kiedy mamy do czynienia z tak zwanymi zaburzeniami panicznymi, czyli z fobiami, mówiąc popularnie, tak, czyli... To jest jedno i to samo? Tak, można to wymiennie nazywać. To są takie lęki, które się pojawiają nagle i są wywołane konkretnym bodźcem. Mhm. To, Tak jak mówiłam, to może być y, lęk przed zamkniętym pomieszczeniem, może być lęk przed otwartą przestrzenią. Może być. Y, pająki. Mogą być pająki, może być wysokość. Bakterie. Ja mam, o tak, COVID nam bardzo y, uruchomił te lęki. Ja mam doświadczenie w pracy z ludźmi, którzy mają lęk przed lataniem samolotem. Mhm. Które nie jest naturalną czynnością człowieka, powiedzmy no sobie tak, otwarcie. My raczej jesteśmy to, blisko Ziemi. I. Miałam okazję przez kilka lat prowadzi być jednym z osób, jedną z osób prowadzących warsztaty dla osób z lękiem przed lataniem ja ich tłumaczyłam mechanizm powstawania reakcji lękowej, co się dzieje z naszym ciałem, dlaczego mamy wrażenie, że właśnie zaraz będzie zawał, itd. Tak tak e, cały kurs kończył się tym, że, e, że e, wspólnie z tymi uczestnikami leciałam samolotem, na przykład do Bydgoszczy lata samolot Warszawa byt tak 20 minut i też uczyłam ich zachowania na pokładzie, takiego tworzenia bezpiecznego środowiska, ale jak rozmawiałam z tymi ludźmi, no bo siłą rzeczy rozmawialiśmy, to się okazywało, że ten lęk Chyba u jednej osoby z tych bardzo wielu, które spotkałam, pojawił się po jakimś epizodzie w czasie lotu. Czyli typu turbulencja, albo coś się dzieje Tam, takiego niefajnego. Fakty <grym> faktycznie była taka groźna sytuacja, więc bardzo. która mogła zniechęcić. Pewnie wtedy bezpośrednio po brakowało takiej interwencji kryzysowej, takiego mhm. szybkiego zaopiekowania e, emocji związanych z tą sytuacją. Ale w większości przypadków które, to były osoby, które w ogóle były wysokolękowe, takie wrażliwe, czyli te ze skłonnością do e, lęku ogólnionego. Ale u nich często się ten lęk pojawiał właśnie w windzie, w metrze, w tramwaju, w autobusie. Jest się... zamknięta przestrzeń, na którą też nie mamy kontroli, tak? Bo jest jakiś Głównie... pilot, maszynista, tak. kierowca, tak. a nie my. A nie my, nie kierujemy. Zresztą ym... Elementem te, tego warsztatu było, była możliwość e, wejścia do kabiny pilota w, do, do samol w samolocie, który stał w hangarze i zobaczenia, jak to wygląda i poczucie tego miejsca. E, większość z Państwa to bardzo uspokajało, jak widzieli, jak to wygląda i jak jest wszystko zorganizowane bezpiecznie. I e, oni opowiadali, że ten lęk przez lata rozlewał się na różne obszary ich życia. Dlatego, jeżeli czegoś się przestraszymy mamy taki o oh, mm -hmm. oh, wow jej to jeszcze jest ok. Tak? Przeważnie to jest taki y atowistyczny, bardzo mechanizm ostrzegawczy. Natomiast jeżeli po takim, ten, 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 to przestraszenie się ma znamiona paniki, jeżeli chcemy uciec, y y y oblewamy się potem, krzyczymy na kogoś, no, albo przyjmie, odwrotnie, serce zaraz nam tak, albo odwrotnie, jesteśmy w stanie w wydusić z siebie słowa, taki mamy e mutyzm chwilowy, to to są takie sygnały, które pokazują, że po pierwsze zareagowaliśmy lękowo na jakiś bodziec i być może rozwija się w, nasz, w nas jakaś fobia, ale też warto się wtedy sobie przyjrzeć, czy nie jesteśmy osobą w, w ogóle wysoko I ja Akurat jakiś jeden bodziec bardziej to. Uwypuknił czy ujawnił. Takim lękiem, który u bardzo wielu osób się pojawia, to jest lęk, taka fobia społeczna, czyli lęk przed wystąpieniami publicznymi. Mi się zdarzają licealiści, którzy nie są w stanie wyjść przed swoją klasę, którą znają od kilku lat i zrobić prezentację na polskim. Mm. Tak? i oczywiście mogą dostać od psychiatry takie orzeczenie i no, że, żeby ten uczeń odpowiadał samodzielnie tylko przed nauczycielem tylko co z tego nie skoro później w życiu pewnie to nie jest rozwiązanie mieć wiele innych podobnych sytuacji. Okej, okay, zróbmy taką przerwę w tych wystąpieniach publicznych, ale w tym czasie coś róbmy. Mhm, Wyobraź sobie są narzędzia AI, mhm. które pomagają e, likwidować ten lęk społeczny. Mhm. O, o, okulary i wirtualna rzeczywistość i tak dalej. Ale jednym z takich elementów pracy nad lękiem jest ekspozycja w sposób kontrolowany, bezpieczny, w w z kimś ekspozycja na bodziec lękowy. Czyli takie uczenie się, co się ze mną dzieje, jak stanę Troszkę wyżej. Czyli trochę zapoznawanie się ze swoimi strachami, tak? Ze swoimi strachami i ze swoim organizmem. Mm -hmm. Takie wsłuchanie się, aha, to mi się dzieje, kiedy y, jadę szklaną windą na 60. Piętro. Czyli też elementem później pracy z takimi pacjentami jest duże skupienie na fizjologii. Bardzo, rozumiem, tak. tak. Czyli jak oddychamy, pewnie jak ten oddech też jakoś regulować, że zrozumienie to, że bije mi szybciej serce to nie jest przejaw zawału, tylko tego, że gorzej oddychamy, więc jest wyrzut adrenaliny, która napędza nam serce, żeby więcej pompowało krwi w związku z tym tlenu, tak, żeby przygotować nas do ucieczki, atawistyczny mechanizm. Jeżeli to zrozumiesz, to sobie pomyślisz, "Aha, to tak mam". I, I pac... to robi mój organizm, a nie mój mózg, tak naprawdę. Ale też tak? nie robi tego świat, tak? Mhm. Nic mi nie zagraża, ja jestem bezpieczny, tylko moje ciało tak reaguje. Wszystkie techniki relaksacyjne, wszystkie techniki oddechowe, też takie właśnie uważnościowe patrzenie na, na, na siebie sprzyjają poradzeniu sobie z lękiem. W połączeniu właśnie z takim treningiem ekspozycyjnym, czyli jeżeli się boimy wysokości, to nie wjeżdżamy od razu na, na to 60 piętro, tylko zaczynamy od pierwszego piętra, od spojrzenia e, przez okno. Nawet na wysokim parterze, i stopniowo obserwując siebie, dbając o komfort, eksponujemy się na coraz y, wyższą wysokość. I ja z ogromną przyjemnością do tej pory dostaję czasami zdjęcia okna w samolocie gdzieś nad oceanem tych moich y, warsztatowiczów, którzy, z którymi się uczyłam latać. I to właśnie o to chodzi. I oni mówią, że to nie jest tak, że oni uwielbiają latać, albo że uwielbiają wchodzić na wysokość, ale wiedzą, co się z nimi dzieje, potrafią to zrobić. A nagroda, jaką jest na przykład y, super wycieczka y, gdzieś y, po świecie, albo dolecenie do, na kontrakt, jakiś mm. magie życie. Ja poznałam osobę, która miała pomysł, że chciała zatrudnić anestezjologa, który ją uśpi, żeby mogła polecieć do Los Angeles. Anestezjolodzy tego nie robią. To. Ale w efekcie poleciała na ten kontrakt. Tak, mm. więc to są. Ta nagroda też, jeżeli wykonamy dużą pracę nad lękiem, która jest ciężka, trudna, to nie jest takie, że to trwa dzień czy dwa. Zwłaszcza, że mówi, że to są du dużo. To jest takich rzeczy jednak związanych z bardzo podświadomymi e reakcjami. I też często to. Te, to budowanie lęku trwało latami, te mechanizmy obronne, które myśmy wymyślili, dlaczego nie jeździmy tramwajem, tylko chodzimy na piechotę, bo to zdrowo, super zdrowo, ale to nie, to, to nie jest nasz wybór wtedy. Więc terapia trwa długo, ale nagrodę, jaką zyskują pacjenci, przestając się lękać wszystkiego, też ci pacjenci z lękiem uogólnionym, którzy nagle przestają się martwić o losy świata tak? i zaczynają odczuwać radość z niektórych rzeczy, że się czują. Tacy zrelaksowani, bo nie muszą się martwić. Tak? Mm -hmm. Myślę, że ta nagroda jest tak duża, że jak nawet na takich, takie pojawiają się drobne e, drobne mm, efekty tej pracy nad sobą, to pacjenci dostają e, wiatrów, skrzydła i faktycznie nad sobą pracują. Um, mówiłeś, że te stany lękowe czy e, zaburzenia lękowe to są często rzeczy, które narastają w nas e, przez lata. E, a czy może się stać tak, że jest jedno wydarzenie i nagle my zaczynamy się bać wszystkiego? Tak, ale to jest inny mechanizm. Mm -hmm. tak? To jest y, reakcja na jakieś traumatyczne wydarzenie. I dlatego mówiłam na przykład w przypadku tego pacjenta, tego warsztatowicza, który mm -hmm. przeżył no, nie katastrofę lotniczą, ale bardzo takie naprawdę ciężkie mm -hmm. wydarzenie wprost zagrażające obiektywnie, tak nie nie że mu się wydawało, to zareagowanie w krótkim okresie po traumatycznym przeżyciu, nawet jeżeli to ma być tylko profilaktyczne, ma takie mocne znaczenie właśnie dla zapobiegania zaburzeniom lękowym. Bo tak jak mówiłam w tych y, czynnikach y, wpływających na pojawienie się zaburzeń lękowych jest y, jest przeżycie jakichś traumatycznych wydarzeń również, tak? Tutaj przypomina mi się też nasz odcinek o PTSD, który możecie znaleźć w archiwum tego podcastu. Mam wrażenie, że tutaj gdzieś się te rzeczy trochę przenikają. Mhm, zdecydowanie tak. I znowu, wiesz, są też takie czynniki, które sprzyjają powstawaniu zaburzeń lękowych. I tak jak mówiłam, jak się pojawi raz taka reakcja nasza lękowa, my zastosujemy technikę unikania, to to się zaczyna e, stawać nawykiem, ale, mm, ale jest tak, że e, bardzo często my jakby nie reagujemy w porę, mhm. ale też jeszcze jest takie inne zjawisko, o którym warto pamiętać że my, tak w cudzysłowie, oczywiście się zarażamy lękiem. Jeżeli obok nas będzie ktoś, który będzie mówił: Nie, no, nie, no zobacz, zaraz się rozwali, albo zaraz spadniemy. My też się zaczynamy bać. I ty znasz tą historię. Moja mama się bardzo bała burzy. O czym ja się dowiedziałam, jak miałam chyba 12 lat. Z ojcem, z tatą, geografem obserwowałam te burze, staliśmy w oknie. Liczenie czasu między piorunem. a Cudowne, zachwycanie się, jaki piękny ten piorun. I tam krążąca gdzieś mama I ja już byłam całkiem dużą dziewczynką, jak ona powiedziała, że ona już nie udaje, bo ona mm. się bardzo boi. I potem się okazało, że najlepszym miejscem jest garderoba mm. e, bez okien, zamknięta i tam się można schować. Ale ona miała świadomość tego swojego lęku. Była osobą, która się urodziła w czasie wojny, przeżyła mnóstwo traumatycznych rzeczy, ale ta świadomość jej rodzicielska, była pedagogi, może stąd to wynikało. powodowała, że ona się była Wnosiła nad ten swój lęk. Tak. Chciała mnie nie zarazić lękiem. Mhm. Ja jestem w ogóle nie jestem osobą lękową. tak? Ten mój poziom lęku ma wyłącznie taki regulacyjny charakter. Si się pojawia czasami, ale tylko regulacyjnie. tak? Więc myślę, że to jest też taki czynnik, że jeżeli my mówimy dziecku, uważaj, bo się przewrócisz, nie dotykaj, bo, bo będzie bolało, I, i tak dalej, i tak dalej, nie nie pij, bo to zakwaśne. Nie jedz tego, bo to niedobre. Nie tak jest a propos... błyska, bo się zatłość. Tak, wtedy. albo nie, bo to będzie gorzkie, tak? E, tak sięgając do, do twoich zawodowych doświadczeń, to budujemy taką osobowość wysokolękową w dziecku. I później, jeżeli coś się wydarzy w życiu trudnego, to reakcja lękowa i zaburzenia lękowe są, w cudzysłowie, naturalnym efektem. E, znowu mam wrażenie, że taki wniosek z tej rozmowy, że trzeba uważnie podchodzić do tego, co się. Z nami dzieje, jak reagujemy na różne sytuacje w życiu. Czasem chyba warto też się pokusić na jakąś autorefleksję nad naszymi zachowaniami, ale też e, baczyć trochę na to, jak zachowują się nasi bliscy. Jeśli zauważymy e, podobne symptomy, które. Wpływają niekorzystnie na czyjeś funkcjonowanie, to trwa w czasie, tak, mhm. no bo każdy ma jakiś gorszy moment w życiu, ale u niektórych osób to może faktycznie nabierać na sile, trwać dłużej w czasie, to mamy różne metody wsparcia, różne metody pomocy, które są na wyciągnięcie ręki. Dużo rzeczy też możemy zmieniać w swoim życiu, nawet bardzo drobnych, które mogą. Absolutnie korzystnie tak. wpływać na, na to, jak funkcjonujemy i tak jak mówisz, że chodzi o to, żeby przeżyć to życie lepiej niż gorzej. <śmiech> <śmiech> I chyba ta, ta uważność właśnie na te różne zmiany w zachowaniu, moim zdaniem to jest coś, um, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Ja też jestem przekonana, że tak jak w wielu przypadkach, to w lęku szczególnie zrozumienie siebie i świata, ma ogromne znaczenie do tego, dlatego żeby nie popaść w zaburzenia lękowe. Czasami po prostu wystarczy pojechać na krótki urlop, mhm. zawalczyć z przemęczeniem, przyjrzeć się sobie, może coś poczytać, posłuchać. Mhm. I, wtedy, I wtedy faktycznie nasza odporność na lęk wzrasta. Bardzo Ci dziękuję za kolejną rozmowę, Małgosia Minta. I Dorota Minta do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu terapeutycznego. Do usłyszenia.